Witam wszystkich gorąco, cześć. Robię takie doświadczenie. Vectra C 1.9 CDTI 120 koni. Podłączyłem rejestrator. Zobaczymy, jaki tu ciągnie prąd. Prąd postojowy, nie? Zobaczymy. Na razie zrobię, że to będzie przez godzinę. Wyjmę później kartę. Rejestrator może mierzyć do 50 amperów, także muszę coś położyć na kierownicę. Jakąś koszulkę, jakieś majtki, żeby to był znak, żebym nie odpalał, nie uruchamiał silnika. Jakbym zapomniał o tym, że nie mogę, nie? A tak na kierownicy coś leży, aha. Tak jak kiedyś nie mogłem zaciągać ręcznego, bo tam jakieś były przecieki wody, dolinki, jak mróz był, zamarzała woda i później były problemy z ręcznym, to owinąłem dźwignię ręcznego wewnętrzną auta chyba jakimś przewodem i jak przychodziło mi do głowy zaciągać na noc na parkingu, no to w ręku, jak poczułem kucie przewodu, <laughs> drut kolczasty najlepiej, no to wtedy też odpuszczałem sobie zaciąganie ręcznego, żeby nie mieć z rana problemów. Był taki epizod. Dobra, zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Co teraz? Może jakieś tam sterowniki się palą. Tutaj chyba maska nie ma znaczenia, autoalarmu nie ma. Po prostu tu daję, to jest niby prostownik, a samochód odbiornik, nie? I taki tu mam buty. Ciekawe, czy zamknę maskę. Zaraz zobaczymy. No, leciutko mogę zamknąć. Dobra.
Co tutaj się wkradło? Po co to jest zamieszanie z tą sprężyną? Dokładnie z pękniętą sprężyną. Jak zauważyliście zapewne, na akumulatorze jest bardzo niskie napięcie.
I przyczyną tego niskiego napięcia jest właśnie ta sprężyna, a bardziej dokładnie opowiadając, to ta sprężyna, te pęknięcie sprężyny unieruchomiło auto na około 2 miesiące. Także to jest właśnie ten spiritus movens, czyli ta sprężyna jest jakby prowodyrem mojego niezadziałania w stosunku do naprawy akumulatora. On się po prostu też zasiarcza, ale jak często ja powtarzam i mówię, że szewc w dziurawych butach chodzi i po prostu odwlekałem to naprawę, samochód stał tam może z, nie wiem, 2-3 razy w ciągu tych 2 miesięcy odpaliłem na krótki okres, a tak na marginesie to uważajcie na sprężyny, to była zamontowana sprężyna firmy Kraft, około może 4 lata jeździła w tym aucie i ona pękła jakby dwuetapowo, bo pierwsze pęknięcie, jak wiecie, pewnie sprężyna pęka zawsze na postoju. Było pęknięcie podczas ruszania i zapewne pękła ta dolna część, bo dało się jako tako jeszcze jechać. No ale chciałem się przemieścić samochodem i po drodze pękła w drugim miejscu i mam wielkie szczęście, że po prostu nie przedziurawiło mi opony. Jak to często bywa, uszkodzona część, uszkodzona sprężyna, a raczej jej jakiś tam zwój, bo jest bardzo ostry, to miejsce pęknięcie wskakuje na oponę, blokuje oponę, koło całe może dojść do nieszczęścia, także nie jeździcie na pękniętych sprężynach, bo to jest do czasu, może zakończyć się tragicznie, także to taki właśnie pouczający motyw w tym filmie. Dowiedzieliśmy się już, dlaczego mój akumulator ma tak niskie napięcie, to teraz naszym oczom ukazał się wykres. Jest to wykres taki jakby treningowy z 2 godzin czuwania tego rejestratora, rejestrowania danych podczas spoczynku auta. <laughs> To jest jakby niecałe 2 godziny. Tutaj na początku troszeczkę tam włączałem, wyłączałem, takie jest dużo takich pików jest. Nie jest to taki spokojny prąd spoczynkowy, jak widzimy, ale mówię, tu parę razy podchodziłem do samochodu, coś tam włączałem. Zamek centralny, Oczywiście uruchamia się u mnie od razu audio. Poznawałem po prostu, jaki jest prąd, nie? Bo jak wiemy, rejestrator ograniczony jest tylko albo aż. Ogranicza może inaczej, może rejestrator ogranicza prąd bocznik 50 amperowy, nie? Także nie wiedziałem, bo pierwszy raz do tej Vectry podłączałem rejestrator. To jest jakby <laughs> mój wieczorek zapoznawczy po prostu z tym prądem w mojej Vectrze, nie? Na tym wykresie widzieliśmy wartości, jakie osiąga napięcie prąd w czasie. Teraz jest wykres samego prądu. Prąd w szczytowym momencie osiągnął około 21 amperów według rejestratora, któremu ja wierzę w jego dokładność wystarczającą do celów takich hobbystycznych, amatorskich. Tutaj mamy wykres samego napięcia. Wiadomo, napięcie spada wtedy, gdy rośnie prąd. I za momencik będziemy mieli bardziej taki dokładny wykres. Już przeanalizowałem, co tutaj się dzieje, że są prądy takie w miarę bezpieczne i przystąpiłem do realizacji takiego głównego planu, czyli wielogodzinnego czuwania, nie uspokoić te piki, bo nie może być, żeby samochód na postoju, stojąc 10 czy 24 godziny, miał taki wygląd wykresów tych parametrów prądu i napięcia czuwania, tak? I mamy wykres gwóźdź programu. Tu już jest zapis z około 8 godzin, dokładnie 7 godzin 36 minut. Rejestrator rejestrował na kartę SD. I tutaj widzimy taki spokój od drugiej godziny do około 6 godziny 30 minuty i do tych dwóch pierwszych godzin te takie piki prądu to są, to już znaczy to robi już automatyka samochodu. Coś tam się włączało, wyłączało po tych dwóch godzinach jakby cisza. Tam jakiś lekki pobór prądu był, ale w tych pierwszych dwóch godzinach całość prądu z tych 7 godzin 36 minut to rejestrator zarejestrował jakby pół amperogodziny, tak? A pierwsze dwie godziny to jest 160 miliamperogodzin. Następnie Jakby od 6 godziny 30 minuty do końca to tylko jakby 330 miliamperów właśnie pobrało auto z akumulatora. Także całość, jak widzimy, tylko pół amperogodziny przez te powiedzmy 8 godzin. Także to jest niedużo, nie? A temperatura otoczenia była około 5-4 stopnie, było chłodno po prostu i do auta wsiadłem dopiero po tych 6 godzinach 30 minutach. Chciałem zrobić takie doświadczenie, jaki jest pobór prądu, gdy przekręcę kluczyk. Oczywiście mało co nie doszło do uruchomienia, ale się w ostatniej chwili zreflektowałem, nie pomogła zasłona, którą położyłem, przykryłem bardziej kierownicę, żeby opamiętać się, jakbym chciał uruchomić silnik, ale przekręciłem w pozycję taką, że zgasły kontrolka świec żarowych i stąd ten pik prądu w granicach 53 amperów. I później już z przyczyn techniczno-czasowych musiałem jakby zakończyć ten test. Widzimy teraz wykres w innej skali, wykres prądu. Jeden wykres, drugi wykres, trzeci, taki niby najdokładniejszy prądu i na końcu jest wykres samego napięcia, nie? Tutaj już widzimy spadek napięcia na akumulatorze tylko przy rozgrzaniu świec żarowych. Ten akumulator, jak wiemy, stał około 2 miesięcy w niejeżdżonym aucie. Tam od czasu do czasu tylko na postoju odpaliłem, ponieważ jak wiecie, już z wcześniejszego urywka była pęknięta sprężyna. Póki się dobrałem do tej sprężyny, to trochę czasu minęło, także muszę ten akumulator dobrze podładować. Może jakąś relację tam stworzę z tego. I na pewno jeszcze wrócę do tematu tej rejestracji tego prądu spoczynkowego, bo sami wiecie, że jest to dosyć ciekawy temat, szczególnie w aucie, w którym ten prąd jest Za wysoki jest taki pobór, który niszczy albo rozładowuje akumulator. Najpierw rozładowuje, kolejność jest taka, że najpierw rozładowuje akumulator, a później jak nie naładujemy, to po prostu zaczyna ten akumulator niszczyć, tak zasiarcza mocno i tego. Także dziękuję za uwagę. Komentujcie, powiedzcie, co o tym myślicie. No szkoda, szkoda, że jest ograniczony ten rejestrator, bo można by było spróbować uruchomić to auto, ale to inne są jakby metody pomiaru prądu przy rozruchu silnika. Także do zobaczenia, do usłyszenia, cześć. Dobra, kierownicę zawinąłem w folii, żeby nie odpalać. No. Poleciało ten. Dobrze, że telefonu nie podstawiłem. Widzieliście, jaki baran byłem? Kurde, ciekawo, czy nie zgniotło mi. O, pierdolnęło. Ale działa. Tak to jest. A miałem tutaj w tym miejscu postawić telefon. By było.